Siemano no i dzisiaj gramy w taką grę, że jakby musimy iść cicho, żeby nas nie zobaczył policjant i musimy okraść sklep. To jest taka gra na Robloxie. Jak on zobaczy, to będzie przypał. Czemu kradłem tam? To jest najlepsze miejsce, bo ja już to wygrałem, ale na innym koncie. Dawaj, Bob, tutaj, tutaj hajs. Dobra. Kupuję plecak. Opyla się kupować szczury. To są pety w tej grze, bo oni dają ten, speeda. Ale jeden ten kosztuje, ten szczur kosztuje ten. Jedno pudełko z szczurem kosztuje sześćset tych. No, nie, no to nie jest. Kurde, nie, nie ukradłem ten plecak. Dobra, no teraz miejsce plecak. Tu się najfajniej kryje się. Dobra, policjant nas nie widzi. Dobra, szybciej, szybciej. O kurde, on cztery rzeczy. Dobra, lecimy do niego. Dawaj, Bob. Mm. Yy, sprawdzę, ile kosztuje ta skrzynia. A, za darmo. To chyba kolejna kosztuje. Dobra, dawaj szczura, dawaj. Dobra, chciałem takiego kowbojski. Jakich się ubiera, ja już wiem. Inwentarz i no. zero dwa. Dobra, chodź za mną. To jest dziwne. Patrzcie na tego szczura. To bardziej wygląda jak królik. Dobra, ja, ja idę stąd. Ale fart, ale fart. Oddaję Bobowi i on teraz mi hajs oddaje. Dobra, mi się podoba. Kurde, ten policjant tu jest. Dobra, ja idę, ja idę, ja idę, ja idę, ja idę, ja idę. Jak on mnie zobaczy, to będzie dupa. Uuu. Ja muszę przy nim coś trzymać, żeby on mnie złapał.
Dobra, mam farta, farta, farta mam. Albo skilla, nie wiem. Po prostu, a nie, że zero razy złapał. Ale dobra. Bonus dostałem od niego. Dzięki, Bobu. Jakby co, skąd ja wiem, wiem, że ma na imię Bob? Bo sprzedaj Bobowi. Bob, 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 zrób. Hala Madryt, Sigma. Cicho, cicho, cicho. Kradnę coś innego. Pana. Winogrono. Banan. I teraz bloksik. Kolkę kradnę. Dobra, jestem Sigma. Nie, nie, nie może złapać po prostu. Chcę mieć plecak z pięcioma rzeczami. Czyli Freddy. Merty Meg. Kurde, nie ubrałem go. Pasażer. To jest Freddy Fazbear, a nie małpa. No, wygląda na Freddy. Kurde, ja chcę stąd wyjść. Dobra. Nie da tu. Mogę zaraz odblokować drzwi. Ale się nie opłaca, bo tam są drzwi takie. Mhm. I teraz wezmę. O kurde, Jezu, tu dostanę hajsu. To są tamte drzwi. Nie wiem po prostu. Dobra. A nie, muszę, żeby zrobić rewir. Dobra, i te otworzę tamte drzwi. Siema, siema. Ja nic nie kradnę. Dobra, odblokowane. O. Butelka piwa. Mm, nic nie mam ja. Dobra, i teraz muszę iść do... I teraz mogę zrobić... Nie? No, no. Ja po prostu kradnę serię. Po prostu kradnę serię. Ja uciekam od niego. Nie, on mnie zobaczył. No jak? Jak oni włażą na te półki?
Dobra. Dobra. Koło niego po prostu. Da. Dobra. Naprawdę? No, co ty mi... Co mi... I co ja mu zrobiłem? Ja na pewno nie wziąłem arbuza, no wcale, no. Wcale nie wziąłem innego arbuza. No. Biorę winogrona. Dobra, chowam się tu. Nie wiem, po prostu chodzę. No, co za kloc? On jest klocą pomidorową, wiem dokąd idę. Dobra, idę tam. Tam gdzie zawsze. Dobra, już cztery razy prawie. Chyba cztery razy mnie złapał. Nie wiem, ja po prostu biorę bloksikola. Ty. On mnie idzie zabić? Aha, on mnie nawet nie dotknął, a już ten. Zabił. Dobra, idę tam. Kurde, miałem pięć rzeczy w plecaku. Co, co to jest? Sekret klucza no. Klub. Truskawkę mam. Tak. Mm, ja nic nie robię, po prostu patrzę, co to jest. Biorę winogrono i lecę stąd. Lecę stąd. Biorę winogrona. Chowam się tu. Chowam się tu. Idę tu. Biorę winogron. Chowam się. Jak? On mnie po prostu przez ścianę zamordował. Dobra, nie mamy prawa tego robić. Bo gdzieś idę się chować. Nie ma. Kurde, słabo, że to nie można kupić za tysiąc tych monet. Tych, no tych, tych. Hajsu masz. Ja po prostu stoję. A nie można tu po prostu to kupić? Dobra, walić to idę tu. Nie wiem, ja po prostu niosę po, niosę po jednej rzeczy. Magazyn dwa. Dobra. Siema, Bob. Pionę dawaj, Bambiku. To ja?
To nie. Dobra. O kurde, że on spał. To jest sklep jakiś. Czemu ja nie mogę po prostu go nożem? Nie mogę to ukraść. Kurde, nie wziąłem to. Ja nic nie robię. Ja nie... Odwróć się! Odwracam się. Dobra. I teraz muszę iść do menedżera. Menedżer, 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 menedżer. Dawaj, dawaj, dobra. Chodź tu. Uch, otworzyłem. Połącz teraz. Dobra. Otwórz piekarnię. Połącz miecz. Chodź tuż to. Dobra, będę otwierał po prostu. Ja jestem z tym szczurem. Nie, tu nie ma i nigdy nie było. Cześć. Cześć. On się zbagował. <laughs> Ale z ciebie babik. Mana rabik. On mnie złapał. Kurde. Mm. Założę to, tego szczura. Czek może będzie, że będzie telefon daleko. Bo ja nic nie mam. Ja nic nie mam. Po prostu chowam. Chowam się tu na chwilę. Jo! Widzicie to? On mnie po prostu przez ścianę zamordował. Dobra, mam go gdzieś po prostu idę. Mm, nie wiem, co im chodzi, ale dobra. Wiem, co zrobię. Chodź tu, chodź tu, policjancie. Tylko to.
Granice głowy smoka. Wiesz, nie wiedziałem. Rada, ra, ra, radio, ra, ra, radio, ra, ra, ra. Meloni, sad, pinto, toria, meloniec. Jakoś tak to było, nie pamiętam. Dużo kto to widział. I od razu idę stąd, i od razu idę stąd, i od razu idę stąd. Nie może wejść i to dobrze, bo on by już od razu nas rozwalił. Dobra, dawaj, haj, Bambiku. Co? Nie mogę. Cześć. A, to to... To klasowa pomidorowa. Dobra. Ten krzaczor. Ja mogę tak robić. Bo on tu nie wejdzie. A mnie tak nie zabije. Nie, nie opyla się odchodzi daleko. Kurde, on może teraz złapać. Nie, dobra, ja będę tak chodził. Dobra, muszę być cicho i sprawdzam, gdzie on jest. Nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, dobra, wywalaj się stąd. Już myślałem, że on mnie zabije. O, ale fart, widzicie to? No, jak jest to? Mi się wydaje, że on gdzieś się gapi na mnie. Ty parówo. Dobra, najpierw sprzedam to i potem idę, bo może ten... Bo może mnie złapie, a ja tak... Będę sprawdzał, gdzie on jest.
Dobra, ja najpierw sprzedam to. Dobra, jestem. Sprawdzam, gdzie on jest. Ej, stop. A, ja byłem już w sklepie, dobra. Jestem w sklepie. Kurde, myślałem, że wlazłem tam. No dobra, jedno winogrono to nic. Ja nic nie mam, ty mnie nie możesz dotknąć nawet. Wiedziałem. No i co teraz, Bambiku? Uuu, lepiej tu sprzedam. Sprzy. Sprzy. Teraz będzie druga część.